Zapraszamy na streama.
Planszowe Bestie.
Halo, halo, witamy wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Planszowe Bestie. E, dzisiaj w takim wyjątkowym składzie jest z nami Paulina, Teo z Łuczu i Ala dzisiaj przyszła do nas. E, zaprosiliśmy ją na partyjkę Flamecrafta. E, dzisiaj Flamecrafta będzie nam omawiał Teos, więc ja już e, zmieniam kadr.
Zaprosiliśmy w zasadzie ale z Flamecraftem, bo to
No tak.
Tak.
też jak gdyby...
To
Kluczowe.
To, to też było kluczowe, tak, tak, to był barter.
transakcja wiązana, tak jest. <laughs> Więc mamy Ale, mamy Flamecrafta. E, przypominamy, że podczas tłumaczenia zasad będziemy czytali pytania z czatu, ale nie będziemy na nie odpowiadali, przynajmniej niewerbalnie. Więc jeśli będą jakieś wątpliwości, to piszcie, a ja już zmieniam kadr i oddaję głos Teosowi.
Aksamitny głos Teosa Modeon.
Z tym aksamitnym to już tak nie przesadzaj.
Y Moi drodzy, dzisiaj gramy w Flamecraft, wydany w Polsce przez Lucky Duck Games. Flamecraft w oryginale wydany przez Cardboard Alchemy w wersji mm, kickstarterowej i z wieloma takimi różnymi dodatkowymi bajerkami ten Flamecraft w Polsce się ukazał. E, te bajerki są głównie do dokupienia oddzielnie. My tutaj akurat mamy taką wersję podstawową, to co możecie zobaczyć w pudełku. A w pudełku przede wszystkim zwraca naszą uwagę mata, ponieważ gra nie ma takiej planszy kartonowej. Tutaj jest po prostu mata do gry, którą sobie elegancko możemy rozwinąć. Jak widzicie, ta mata jest taka dosyć długa, ale po zwinięciu także się do pudełka spokojnie mieści. Także też to pewnie będziemy pokazywać w podsumowaniu. Co się dzieje w grze? Wcielamy się tutaj w, w smokoustych, e, czyli w osoby, które potrafią porozumiewać się ze smokami i w takim miasteczku przesiąkniętym magią, przesiąkniętym e, taką pozytywną energią będziemy sobie do różnych kramików, do różnych sklepikarzy e, odwiedzać ich i właśnie przywoływać smoki, e, które będą tam właśnie wspierały swoją e, taką magiczną mocą, e, swoimi płomieniami właśnie tych e, sklepikarzy. Ogólnie gra polega na zbieraniu różnego rodzaju zasobów, na mm, takim może troszeczkę worker placemencie, na y, wydawaniu tych zasobów po to, żebyśmy ostatecznie zdobyli jak najwięcej punktów y, zwycięstwa. Y, to, co widzimy tutaj, to jest standardowe ustawienie planszy, e, czyli mamy, e, mamy tutaj na naszej planszy miasteczka czternaście miejsc na właśnie sklepy, sześć sklepów podstawowych, które są oznaczone takim znacznikiem z taką trąbką. E, ustawiamy już w naszym miasteczku. Ustawienie tych sklepów jest zupełnie losowe, tutaj nie ma to żadnego znaczenia, w którym konkretnie miejscu się te sklepy znajdują.
E, <clears throat> Jeżeli chodzi o te sklepy, w każdym z nich umieszczamy też smoka, który jest odpowiednim kolorem przypisanym do tego sklepu, a także odpowiednim zasobem i także ma właśnie oznaczenie tak, takiej trąbki, czyli właśnie takiej karty początkowej. Cała e, reszta kart smoków e, tworzy nam talię, gdzie pięć smoków hasa nam już w parku, to są losowo wybrane smoki właśnie z tej talii. Gdybyśmy grali na trzy albo na dwie osoby, albo też w wariancie solo, to tych smoków byłoby odpowiednio mniej. E, tutaj sobie, tutaj sobie pewnie sięgniecie do instrukcji, żeby to wszystko dokładnie e, sobie mm, ustawić przed grą. Oraz mamy też talię frymuśnych smoków. Frymuśne smoki to są smoki, które nie są przypisane do tych właśnie sześciu kolorów i sześciu zasobów. One po prostu są takimi kartami, być może fajnie by było nazwać je takimi kartami celów, tak? Czyli spełnienie różnych warunków będzie nam dawało punkty na koniec gry albo w trakcie. I te smoki także sobie tutaj <clears throat> umieszczamy. Na fontannie monetki, zasoby w sześciu różnych typach. Mamy tutaj żółte chlebki, mamy tutaj niebieskie diamenciki, mamy tutaj różowe miksturki, czy tam fioletowe miksturki, mamy tutaj czerwone mięcho, zielone listki oraz takie ciemnogranatowe kowadła. I to jest sześć zasobów, sześć towarów, którymi będziemy obracać w trakcie gry. One są tutaj przedstawione w formie takich właśnie kartonowych żetonów, natomiast jest taka dodatkowa zawartość, dodatkowa paczka, gdzie możemy sobie takie fajne znaczniki już wyprofilowane z tworzywa sztucznego bardzo, bardzo fajnie nam tę grę no po prostu upiększają, tak? I te znaczniki są dostępne dla <clears throat> wszystkich graczy. Każdy z graczy dysponuje swoją kartą pomocy, do tego figurką smoka i na starcie otrzymuje karty. Karty startowe, które otrzymujemy, to są po prostu trzy karty smoków rzemieślników, czyli tych podstawowych, które otrzymujemy do ręki, oraz dwie karty smoków frymuśnych, z których przed grą jedną kartę wybierzemy, a drugą odłożymy na spód talii smoków frymuśnych. Zagramy też tutaj z wariantem. Nie jest on, nie jest on obowiązkowy w grze, natomiast istnieją też karty towarzyszy, gdzie każdy z graczy otrzyma jednego takiego towarzysza przed grą. Ten towarzysz może dawać już na starcie jakiś dodatkowy Jakiś dodatkowy zasób, czy monetę, czy jakieś zasoby, czy, czy na przykład jakąś kartę, czy jakąś inną dodatkową akcję. Plus możemy jed- jeden raz w trakcie całej gry odpalić po prostu tego naszego towarzysza po to, żeby specjalną jakąś akcję jeszcze dodatkową wykonać, albo żeby coś sobie po prostu mm, usprawnić w trakcie gry. Mm, <clears throat> oprócz tych kart smoków, zasobów, mamy też karty zaklęć i pięć tych zaklęć pojawia się nam w miasteczku. Talie zaklęć występują w dwóch kolorach. Jest talia złota oraz talia fioletowa. My tutaj zdecydowaliśmy się, że zagramy sobie talią złotą. Natomiast też nic nie stoi na przeszkodzie, żeby te talie jakoś sobie tam wymieszać, czy, czy jakoś tam je w inny sposób sobie przed grą ustawić. E, oprócz tego mamy też właśnie talię sklepów, do której dobraliśmy po jednym ze sklepów z każdego koloru podstawowego i dodatkowo cztery sklepy mm, takie specjalne, tak? Sklepy specjalne y, nie są przypisane do poszczególnych kolorów zasobów, ale na przykład są przypisane albo do wszystkich zasobów jednocześnie, to jest taki, taki znak jokera powiedzmy, albo y, będą nam y, dawały możliwość dobierania kart smoków, albo będą nam dobierały monety. Y, monety w grze służą y, jako joker, czyli każda moneta może zastąpić nam jeden dowolny zasób w trakcie gry. E, Ilość monet, którymi dysponujemy w trakcie gry, jest nieograniczona, w przeciwieństwie do zasobów, gdzie mamy akurat tutaj limity. Natomiast na koniec gry każda niewykorzystana moneta to jest jeden punkt zwycięstwa, więc też warto tymi monetami e, gdzieś tam ostrożnie e, rozporządzać. W jaki sposób gramy w Flamecraft? <clears throat> Zaczynając od pierwszego gracza, którego sobie losowo wybieramy spośród nas, wykonujemy swoje tury. Wykonujemy je po kolei. Tutaj jeszcze przypomniałem sobie, że w przypadku gry na czterech i pięć osób, czyli tak jak dzisiaj zagramy, jeśli wybierzemy sobie pierwszego gracza i będę, będę nim na przykład ja, to czwarty gracz i piąty, gdyby też taki był, czyli w tym przypadku na przykład Paulina, zaczyna grę z jednym wybranym towarem, tak? Czyli bierze sobie już od razu jeden z tych podstawowych surowców do siebie. Jak wygląda tura? W pierwszej kolejności <clears throat> musimy wejść na planszę, na jakiś sklep. Natomiast w każdej kolejnej rundzie będziemy musieli ruszyć smoka ze sklepu, w którym już jesteśmy, do jakiegoś innego. Tak? Nie możemy dwa razy rozegrać kolejki w tym samym miejscu, w tym samym sklepie. Kiedy wejdziemy do jakiegoś sklepu, gdzie już jest smok innego gracza, to w tym momencie musimy wszystkim graczom, którzy mają tutaj swoje figurki smoka, zapłacić po jednym towarze wybranym przez nas. Ok, po prostu oddajemy każdemu, każdej z tych osób jeden wybrany towar. <clears throat> Co się dzieje dalej? <clears throat> Swoją turę możemy rozegrać, po tym jak już zmieniliśmy sklep, na dwa sposoby. Albo zbieramy surowce z danej lokacji, albo zaklinamy da- daną lokację. Jeżeli chodzi o zbieranie, zdobywamy w tej lokacji wszystkie towary, albo monety, albo smoki, które są wymienione na y, kartach znajdujących się w tej lokacji i na samej tej lokacji. Czyli jeżeli odwiedziłem lokację między młotem a kowadłem, to otrzymuję tutaj jedno kowadło, drugie kowadło za smoka, który się znajduje i ma ten symbol kowadła. Gdyby były jeszcze dwa inne smoki, to też każdy z nich dałby mi zasób, który jest przypisany do tego smoka. I ewentualnie, gdyby w tym sklepie były już jakieś zaklęcia, to te zaklęcia także dają mi dodatkowe zasoby. Więc <clears throat> przykładowo wchodzę tutaj niebieskim smokiem, otrzymuję dwa żetony kowadła do siebie. Pach. Następnie mogę tutaj umieścić smoka z ręki. Smoka z ręki umieszczam zgodnie, e, zgodnie z wymaganiami, które są na tych wolnych polach pokazane. Czyli pole drugie, które jest wolne, pozwala mi umieścić smoka z kowadłem albo smoka fioletowego z miksturą. Pole trzecie pozwala mi tylko umieścić smoka z miksturą. Tak? Czyli jeżeli mam takiego smoka na ręce, umieszczam go na dowolnym polu, gdzie spełniam to wymaganie i pobieram nagrodę, która jest na, narysowana po prostu obok tego, e, obok tego symbolu. Gdybym umieścił tutaj smoka, otrzymam jedną monetę z banku. Jeżeli umieszczę tutaj, dobieram jedną kartę frymuśnego smoka. Mogę też uzyskiwać, e, uzyskiwać e, inne e, jakieś tam zdolności. Mogę dobierać karty smoków, mogę uzyskiwać serduszka, czyli po prostu punkty zwycięstwa na czysto i tak dalej, i tak dalej. Różne, e, różne tutaj symbole się pojawiają. Następnie, kiedy umieściłem smoka, W trzecim kroku mogę odpalić, czyli zagrać zdolność płomienia jednego smoka z tej lokacji. Czyli mogę w tym wypadku, jeżeli dołożyłem fioletowego smoka, albo wykorzystać zdolność fioletowego smoka, albo wykorzystać zdolność tego smoka z kowadłem, tego granatowego. Ok? Po rozpatrzeniu tej zdolności mogę użyć zdolności sklepu. Sklepy podstawowe nie mają swoich zdolności, ale każdy sklep, który pojawi się później w grze, będzie miał jeszcze dodatkową zdolność lokacji. I w tym wypadku mogę jeszcze odpalić zdolność tej lokacji, czyli po prostu e, spełnić jakiś warunek, zdobyć jakieś dodatkowe punkty, jakieś surowce, coś namieszać i tak dalej, i tak dalej. Tak? <clears throat> Ok, to jest e, pierwsza możliwość, kiedy e, gram swoją turę. W drugiej możliwości mogę zaklinać, czyli wchodzę sobie tutaj swoim smokiem, pobieram w tym wypadku dwa kowadła.
Nie.
Proszę?
To zaklinanie nie.
E, a, przepraszam, przepraszam, przepraszam. Nie pobieram, e, nie pobieram zasobów. Wchodzę sobie smokiem, nie pobieram zasobów e, i e, zaklinam te lokacje. Czyli z kart zaklęć biorę tylko i wyłącznie takie zaklęcie, które jest pasujące do typu sklepu. Ok? Jeżeli mam sklepy, które nie mają swoich typów, to wtedy mogę zagrywać tutaj dowolne zaklęcia. Ok?
Mm, do takich chyba nie można było, a do tego tylko dowolnego.
Do tego można.
Ale do tych wydaje mi się, że nie.
Pretty sure.
Tak, też mi się tak wydaje.
Pretty sure. Ale jeszcze sprawdzę, doczytam.
Tak? Dobra, to sprawdzimy. Ok. Wybieram w tym... Y, hmm?
Nie mogą być zaklęte.
Aha, nie mogą być zaklęte? Dobra, ok, to przepraszam. Mea culpa. Czyli sklep z Jokerem może być, yy, mogą wchodzić zaklęcia dowolnego yy, koloru. Do tych sklepów, do tych sklepów nie zaklinamy. Ale oczywiście możemy zagrać yy, jak gdyby turę w formie zaklinania po to, żeby, e, po to, żeby odpalić jeszcze dowolne zdolności, a yy, o tym, o tym sobie powiemy później. Tak?
Mhm.
Może tak być.
Nie mogą zostać zaklęte. Tyle jest napisane.
Turu, turu.
Jest, aby rzucić zaklęcie, wybierz jedno zaklęcie to z rzędu odkrytych kart, którego ikona odpowiada ikonie sklepu.
No dobra.
Więc chyba nie można w ogóle przeprowadzić tej akcji?
To sprawdzimy. Nie wydaje mi się. Dobra, sp- sprawdzimy sobie.
One mają akcje też odpalone, tak? Znaczy do odpalenia? Te...
Tak, ale to ze zbierania.
Yy, tak, ale to ze zbierania.
Mhm.
Yy, dobra, okej.
To doczytamy jeszcze.
Zaraz sprawdzimy.
Mhm.
Jeżeli chodzi o zaklinanie. Wybieram sobie zaklęcie.
Spalam, czyli oddaję do rezerwy zasoby, które zgromadziłem, a które są na, na tej karcie zaklęcia pokazane i otrzymuję nagrodę, która znajduje się na dole karty tego zaklęcia. Kartę zaklęcia, czyli jeżeli odrzuciłem cztery miksturki i dwa listki, zdobywam trzy serduszka, czyli trzy punkty, zdobywam dwie monetki, zdobywam jedną kartę smoka i kartę zaklęcia wkładam pod sklep, tak żeby było pokazane, że sklep jest zaklęty, że w, kiedy będzie się tutaj odpalała akcja zbierania, zdobywam tutaj więcej zasobów. Ważne jest to, że każdy sklep może mieć y, tylko trzy zaklęcia maksymalnie, tak? Nie może mieć, y, nie może mieć ich więcej. Ok. Następnie, po tym jak zakląłem sklep, <clears throat> mogę odpalić zdolności dowolnych smoków, czyli nie tylko jednego, ale mogę odpalić nawet wszystkie smoki, które tutaj są, tak, w tej lokacji. I tutaj już y, może, y, może być dużo więcej kombowania, ponieważ mogę przykładowo jednym z moich zagrań dołożyć kolejnego smoka i w, tej, w tym samym y, jak gdyby y, momencie, tak, odpalić znowu zdolność tego smoka, którego umieściłem i tak dalej, i tak dalej, tak?
I kolejność odpalania też ja sobie wybieram.
Wszystko się tak też ty sobie wybierze, wybierasz, tak? Nie możesz po prostu odpalić jednego smoka więcej niż jeden raz, tak? Co jest jak gdyby logiczne. Ważne jest to, że trzeba by było tutaj rozróżnić to, kiedy umieszczamy smoka, to w tym momencie musimy sprawdzać, e, sprawdzać, czy możemy umieścić smoka na danym polu i zbieramy nagrodę.
Mhm.
Natomiast jeżeli jakieś czynności mówią o na przykład przesuwaniu smoków czy podmianie smoków, to one mimo tego, że wykonują ruch między sobą, już nie patrzymy na te ograniczenia wynikające z typów smoków i nie zdobywamy też nagród za jak gdyby przyzwanie smoka do tego e, miejsca w sklepie. Ok?
Mhm.
Dobrze. Jeżeli, <clears throat> jeżeli będzie tak, że w ramach swojej tury zapełnimy cały sklep, czyli w, wypełnią się tutaj wszystkie trzy miejsca na smoki, to w tym momencie pojawi się nam w grze nowa lokacja, ale ona jeszcze będzie zakryta, tak? Dopiero w sytuacji, kiedy rozpatrujemy koniec tury, dopiero wtedy odkrywamy wszystkie nowe sklepy, dopiero wtedy uzupełniamy park i zaklęcia, czyli jeżeli zagraliśmy zaklęcie, to po prostu odkrywamy nową kartę Jeżeli wzięliśmy smoka z parku, także uzupełniamy tak, żeby było pięć kart smoków w parku. I następnie sprawdzamy limity naszych towarów. Jeżeli chodzi o limity, każdy z graczy na koniec tury, czyli po zagraniu całej swojej tury, może mieć maksymalnie siedem towarów jednego typu, towarów, nie monet, i sześć kart smoków na ręku, ale tyczy się to tylko smoków rzemieślników, czyli tych podstawowych.
Mhm.
Ok? <clears throat> Dobra. E...
To ale...
Hmm?
Okej.
Poszukuję B G G, ale na razie nic nie znalazłam.
Mhm. Ale nie ma. Ok. To y, jeszcze zrobimy może y, szybką przerwę po prostu przed grą i, i, i na spokojnie sobie, y, na spokojnie sobie znajdziemy.
No, no spokojnie, ale tutaj jeszcze będzie patrzyła.
Jeszcze powalczę chwilę.
Ok. E, <clears throat> dobrze. E, co jeszcze? E, jeżeli chodzi o typy smoków e, podstawowych, e, mimo tego, że te smoki...
Jest. Aby zakląć odwiedzany sklep, musisz być w stanie rzucić tam zaklęcie.
Aha, no to dobra, no to się, no to się w takim razie wyjaśniło.
Mhm.
Dobra, okej.
To może wróćmy i po...
Czyli, czyli jeszcze raz do sklepów tych specjalnych, funkcyjnych, które mają jak, jakikolwiek towar, tak, mają taką po prostu oznaczenie Jokera, mogę je zaklinać dowolnymi zaklęciami, dowolnych kolorów.
jakby... Mhm.
Natomiast sklepy, które dają nam monety albo które dają nam e, karty smoków, nie możemy ich zaklinać w ogóle.
Mhm.
Tak? Okej. Mm, dobra. <clears throat> E, mimo tego, że smoki w tych podstawowych kolorach różnią się grafiką, różnią się e, swoimi nazwami, to każda w obrębie jednego koloru, każda zdolność jest taka sama. Czyli wszystkie zielone smoki będą miały tę samą zdolność, granatowe, niebieskie, fioletowe i tak dalej, i tak dalej. Jakie są te zdolności? Bardzo proste. Jeżeli odpalam żółtego smoka, piekarza, po prostu dobieram jedną kartę smoka. Kiedy dobieram kartę smoka, za każdym razem mogę wybrać albo jedną kartę smoka odkrytą w parku, albo mogę zagra- zabrać sobie kartę z wierzchu talii.
Mhm.
Jeżeli e, zagrywam kowala, zdobywam po prostu dwa towary jednego typu ze sklepu albo ze smoka stąd, tak? Czyli tam, gdzie jest ten kowal, biorę sobie albo typ, który produkuje mi sklep, albo z dowolnego smoka, który jest w lokacji tego kowala, ok? Czyli mogę z kowala też pociągnąć yy, jak gdyby yy, kowadła, tak? Natomiast gdyby ten kowal był tutaj, ja sobie zagram zdolność kowala, tak? No to w tym momencie mogę też zagrać, yy, mogę też nim pozyskać dwa yy, mięsa, ok?
Dobra. Jeżeli chodzi o smoka z diamentami, po prostu zdobywam trzy różne towary. To, że mam jakieś towary już przed sobą zgromadzone, nie ma żadnego, nie ma żadnego znaczenia. Jeżeli chodzi o smoka fioletowego alchemika, po prostu zamieniam miejscami tego smoka alchemika z innym smokiem w miasteczku i odpalam tego smoka, którego zamieniłem.
Mhm.
I tutaj już właśnie nie jest to to umieszczanie, czyli może się tak zdarzyć, że nie spełniam tych wymagań, ale też nie pobieram, nie pobieram bonusu za wyłożenie smoka do lokacji.
Mhm.
Jeżeli zagrywam zielarza, to w tym momencie podaruj towar, by zdobyć dwa mm, serduszka, tak? Czyli dwa punkty, czyli dowolnemu innemu graczowi muszę po prostu oddać jeden wybrany przeze mnie towar, dzięki czemu dostaję dwa punkty. Kucharz pozwala mi umieszczać dodatkowego smoka w miasteczku, czyli smoka rzemieślnika z ręki, patrząc na wymagania, wykładam i pobieram też nagrody. Ok. Jeżeli chodzi o frymuśne smoki, to frymuśne smoki mogę odpalić, e, <clears throat> mogę odpalić w dowolnym momencie swojej tury. I teraz tak, frymuśne smoki dzielą się na dwa typy. Jedne z frymuśnych smoków mają księżyc, oznaczenie księżyca, inne frymuśne smoki mają oznaczenie słoneczka, tak? Generalnie te, które mają księżyc, będą nam punktowały co do zasady na koniec gry, natomiast te ze słoneczkiem odpalam w trakcie gry, ok?
Mhm.
Jeżeli gra się skończy i zostaną mi jakieś smoki ze słońcem, to one mi już nie zapunktują na koniec gry. To jest ważne, żeby je sobie odpalić jeszcze nawet w ramach tej ostatniej rundy, jeśli jest taka możliwość.
Mhm.
Jeśli nie, no to sorry, nie zdobędziemy za nie punktów.
Mhm.
<clears throat> I może się tak zdarzyć, są takie zdolności, które pozwolą nam odpalić smoka w trakcie gry i może być to wtedy wyjątkowo smok księżycowy. On nam zapunktuje za swój warunek w tym konkretnym momencie, w którym go zagraliśmy, ale na koniec gry już nie zapunktuje. To jest jedyny jak gdyby taki, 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 takie złamanie po prostu zasad podstawowych, tak, że możemy smoka księżycowego zagrać w trakcie gry.
Mhm. Mhm.
No i przypominam, smoki frymuśne nie wchodzą nam do limitu sm- kart smoków na y, ręce. <clears throat> y, Okej. Czy ja o czymś zapomniałem? Mam wrażenie, że chyba tak.
I jeszcze jeden detal, bo na koniec gry oddajemy te monety do banku i robimy to przed odpaleniem smoków.
Tak, na koniec gry... Tak, na koniec... Tak. Yy, kiedy w ogóle gra się kończy? W sytuacji, kiedy albo nie będziemy w stanie zapełnić całego, całego pola z zaklęciami, albo nie będziemy w stanie umieścić pięciu smoków w parku.
No ogólnie jak się odkryje po prostu ostatnią.
Wtedy, <clears throat> tak, wtedy, wtedy kiedy wyczerpaliśmy talię, następuje koniec gry, to znaczy każdy z graczy ma jeszcze jedną rundę do zagrania, włącznie z tym graczem, po kolejce którego jak gdyby nastąpił ten warunek końca gry, tak?
Mhm.
I jeżeli chodzi o koniec gry, to tak jak tutaj już Ala wspomniała, w pierwszej kolejności wydajemy wszystkie monety i zdobywamy za nie punkty zwycięstwa, a dopiero później sprawdzamy smoki księżycowe. To może być ważne, ponieważ jeżeli smoki księżycowe grają nam jakimiś typami towarów, to nie możemy wtedy już używać monet, żeby sobie y, jak gdyby wykorzystać y, z nich jako jokerów, tak? Okej. <clears throat> To jest tyle, jeśli chodzi o zasady gry Flamecraft, także e, nie uciekajcie daleko. Zapraszamy Was do drugiego filmu z gameplayem oraz do trzeciego filmu, w którym będziemy mm, recenzować i podzielimy się naszymi opiniami po grze.
Tak jest. Także byryby i zaraz wracamy.
Zapraszamy na przerwę.
Planszowe Bestie.